Ostatni raz w Bordeaux byliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i jakoś nie wspominaliśmy tego miasteczka dobrze. Ale chyba było to spowodowane w tamtym czasie przez wszędobylskie maseczki, które skutecznie uniemożliwiały czerpanie jakiejkolwiek radości ze zwiedzania. Byliśmy wtedy w Muzeum Wina, byliśmy też w zoo i w innych atrakcjach tego miasta, ale lata minęły i postanowiliśmy sobie miasteczko tak delikatnie odświeżyć. Z racji mojej kontuzji kolana ze strefy przemysłowej do centrum miasta dojechaliśmy tramwajem. Niestety nie mogę póki co go przeciążać. Ostatnio, zwiedzając jakieś miasto, zawsze sprawdzamy tutejsze wydarzenia i imprezy i dzięki temu, wiedząc, że odbywa się tutaj właśnie festiwal i rozstawione jest wesołe miasteczko na
Place des Quinconces.
to udaliśmy się właśnie w tamto miejsce. Zastaliśmy tam mnóstwo kolorowych stoisk z jedzonkiem, różnorodne atrakcje wesołego miasteczka w postaci kolejek, domów strachów, maszyn, które miotają tobą tak, że wcześniej spożyte jedzenie podjeżdża lub nieplanowanie wyjeżdża z żołądka. Ogromna ilość loterii, w której, co mnie dość zszokowało, nagrody były bardzo bogate. Z takich ciekawszych to na ten przykład można było wygrać różnorakie wycieczki do ciepłych krajów dla dwóch osób. Chociaż powiem Wam, że gdybym w takim miejscu wygrała, to chyba bałabym się z tego skorzystać. Z innych nagród to widzieliśmy kłady, motory, telefony, telewizory i inne sprzęty elektroniczne. Oczywiście mnóstwo pluszaków, figurek i innych bibelotów. Nawet sami próbowaliśmy sił, żeby wyciągnąć jakąś maskotkę, niestety bezskutecznie. A najbardziej podobała mi się kolejka terroru, która zaskoczyła nas żywym aktorem z piłą mechaniczną, który wyskoczył na nas w środku atrakcji. O, o matko, po chuj mi to było. O matko. A, a, o, o ma, o. Cześć. Jesteśmy u góry. Mm. O Jezu! O!
Po intensywnych emocjach postanowiliśmy uraczyć się jakąś słodkością i wybór padł na mocno nadzianego pączka i churroski z kremami. Pychotka, ale tak słodka, że nie byliśmy w stanie dojeść tego do końca. Po miło spędzonym czasie na festiwalu udaliśmy się na spacerek po mieście. Ludzi było pełno i ku naszej uciesze sklepy, mimo tego, że była niedziela, były pootwierane, więc nie omieszkaliśmy z tego skorzystać. Niechcący natrafiliśmy także na wielki sklep manga anime i nie było innej możliwości, jak po prostu tam wejść. No a jak już się weszło, to przecież nie wypada wychodzić na pusto, nieprawdaż? To jak z kilometrami w ciężarówce, na pusto się nie opłaca. Więc idąc tym tropem myślenia, wyszliśmy stamtąd z nową figurką do naszej kolekcji. Na samiuśki koniec wpadliśmy sobie jeszcze na małą kolację, również troszkę w stylu japońskim. Zamówiliśmy bułeczkę bao i makaron z krewetkami. No niestety nie powalało, było po prostu okej, szkoda. No a po miło spędzonym popołudniu wróciliśmy tramwajem do ciężarówki i mogliśmy jeszcze śmiało wykąpać się i przespać jeszcze kilka godzin, bo ruszyliśmy dalej dopiero o trzeciej w nocy.